Dobry wieczór. Proszę Państwa, dzisiaj mamy wielkie święto. Obchodzimy narodziny nowej książki poetyckiej autorstwa Erazma Stefanowskiego. Jest to książka pod tytułem Za grosz świętości, którą wydała Fundacja Słowo i Obraz. Okładkę tej książki zaprojektował artysta, malarz, plastyk, fotograf Wiesław Szumiński. Korekty dokonała Marianna Rant-Tanajewska z Suwałk. Książka jest piękna i myślę, że bardzo ciekawa. I dzisiaj jest jej premiera. Bardzo serdecznie Państwa witam. Wśród gości pana burmistrza Mirosława Karolczuka, panią Alicję Dobrowolską, przewodniczącą Rady Miasta, pracowników Urzędu Miasta, kolegów, koleżanki, poety, ale również poetów i naszych gości z Suwałk, pana Zbigniewa Fałtynowicza, który towarzyszy poetom nie tylko z Augustowa w ich rozwoju, dba o to, żeby o wierszach poetów pisano krytycznie. Także serdeczne powitanie. Proszę Państwa, książka jest drugą książką Erazma Stefanowskiego wydaną przez moją fundację. Jest, uważam, równie świetna jak pierwsza i życzę jej takich sukcesów jak pierwszej książce noszącej tytuł Lipcowe Anioły, bo właśnie tamta książka doczekała się, była inspiracją właściwie i natchnieniem dla artystów opery i orkiestry symfonicznej i został stworzony specjalny taki spektakl operowo-symfoniczny, który był wystawiony w Operze Podlaskiej w Białymstoku. Także myślę, że ta książka będzie miała podobne powodzenie. Dzisiejsze spotkanie poprowadzi pani Joanna Denert, przyjaciółka poetów, polonistka, koleżanka moja z pracy, z którą w szkole społecznej wiele lat razem przepracowałyśmy. Także Asiu, zapraszam na scenę i zapraszam poetę Erazma Stefanowskiego. I bardzo gratuluję Erazmie kolejnej dobrej książki.
Dziękuję bardzo. Pychówkach, czułenkach. Biegły obnażone z sukienek z kopców siana, z nagich pól, rżysk, ogrodów i sadów. W krwawiących litaniach spadały gwiazdy, korony i wieże zmurszałych kości. Lecz na anioł pański wszystkie madonny w stroju Ewy wiankami uwijały się wokół trupich czaszek swoich dzieci.
Pod ich stopami wiły się węże o językach gorących od piekielnego ognia.